Ryszard Bizoń, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Moim Państwa gościem tygodnia jest doktor Stefan Zawierucha, wójt gminy Marciszów. Panie wójcie, proszę przyjąć gratulacje. Mieć przed nazwiskiem doktor to duże ambicje w tym kierunku wykształcenia.
No pewnie, pewnie tak, biorąc pod uwagę szczególnie w jakim okresie ja to zrobiłem, wprawdzie w ciągu ośmiu lat, ale w okresie pracy w samorządzie jako wójt. I chcę przypomnieć, że praktycznie byłem cały czas bez zastępcy. Niemniej mając dobrą kadrę, mając współpracę radnych, rady, przewodniczącego rady, nie narażając urzędu i nie wykonując tych moich badań w czasie pracy, spowodowało to, że dobrnąłem do końca. Czasem sam się dziwię, skąd tyle samozaparcia. Niemniej dobrnąłem do końca. Na pewno było mi nieco łatwiej, bo badania siedemdziesięciu ośmiu dolnośląskich gmin wiejskich, dzięki temu, że jestem wójtem gminy wiejskiej, na pewno mi pomogło choćby z racji spotkań z tymi szefami tych gmin. I na pewno to było wielką pomocą w uzyskaniu, dostępie do określonych danych niezbędnych do badań.
Panie wójcie, coraz głośniej mówi się o tym przejęciu dworca P K P. Rada już też przyklepała, można powiedzieć, w gminie. Przejmujecie to. Co mo-
Dworzec mamy przejęty. Jesteśmy na etapie ogłoszenia e, jakiegoś przetargu czy też naboru na zagospodarowanie tego dworca. Ja konsekwentnie e, myślę, że ponieważ w Marciszowie nie ma ani hotelu, ani nie ma restauracji i takie wskazówki dajemy, szukając ewentualnego gospodarza, żeby właśnie wykonać tam prace związane z hotelem, restauracją czy również innymi usługami. Tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy ogłaszać taki nabór i zobaczymy na odzew.
Panie wójcie, znana już jest firma, która będzie wywozić śmieci w Marciszowie?
Tak, znana jest Sanikom i jesteśmy tutaj bardzo zadowoleni, można powiedzieć mile rozczarowani. Kwota jest na tyle satysfakcjonująca do końca dwa tysiące czternastego roku, bo to jest okres, na który ogłosiliśmy przetarg i prawdopodobnie od stycznia będziemy, a raczej prawie na pewno będziemy zmniejszać stawki za śmieci, zarówno sortowane, jak i niesortowane. Obecnie po tym przetargu przygotowujemy uchwałę na sesję czerwcową o pomocy dla rodzin wielodzietnych. Innymi słowy, chcemy trzecie i następne dziecko zwolnić z opłat za śmieci. Mam nadzieję, że tą uchwałę Rada przyjmie i jeżeli przejdzie procedurę przez R I O i nie zostanie uchylona, tu idziemy już z pomocą. Ja ciągle powtarzałem, że te stawki były przymiarką do tego, jakby ruszenia z tą sprawą śmieci. Jak wiemy, mamy przykład wielu miast, Warszawa, już się niektórzy wyłożyli na śmieciach. My staramy się to sukcesywnie, z odpowiednim wyprzedzeniem wszystkie te czynności robić i jesteśmy w dobrym punkcie, bo mamy szansę na obniżenie od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego stawek.
Dużo bardzo imprez się odbywa w gminie Marciszów. Myślę o rywalizacji młodzieży piłkarskiej, rywalizacji Polski, Niemiec, Czech. Tak, taki turniej się odbył w Marciszowie.
Tak, dzieci i młodzieży. Na ten weekend mamy z kolei turniej dorosłych, Polska, Czechy, Niemcy, ale również Dni Marciszowa. Tą współpracę kontynuujemy od dosyć dawna i, i akurat w tym roku przypada, że ten turniej organizujemy my, Polska, Marciszów, gmina Marciszów. Co roku jest gdzie indziej, następnie będzie w Czechach, Niemcy i tak co trzy lata to jest organizowane. Uważam, że jest to potrzebne, chociaż no niewątpliwie no, parę groszy trzeba wysupłać, ale największe tutaj to sukcesem tego jest zaangażowanie ludzi, bo większość tych prac nie zlecamy firmom specjalistycznym, tylko robimy to we własnym zakresie, a ludzie to oprócz pracowników robią społecznie. Rada Sołecka, L Z S, zarząd L Z S-u, często włączamy w to również nauczycieli, radnych i uważam, że jest to potrzebne, stąd ta kontynuacja.
Wiązanie tej przyjaźni młodzieży, zacząć od tych najmłodszych, oni się tak właśnie łączą.
Tak, oni na boisku pogadają, mimo że nie wszyscy języki znają, ale choćby to, że prowadzimy naukę języka niemieckiego, naukę języka angielskiego i w przypadku y, dzieci z Niemiec czy też młodzieży, to już na boisku mogą sobie ten język y, jakby no, doszlifować.
Doszlifować.
To ja tego nie lubię określenia tego szlifowania, bo to szlifować można różne <laughs> rzeczy, czy też ulice, chodniki.
Tak.
Ale no, no, jest to tak kolokwialne określenie i, i uważam, że tak, te dzieci między sobą, a później idą na herbatę, dorośli idą na jakieś tam piwo, y, grilla i między sobą wymiana y, następuje. Ja jestem z tego zadowolony, mieszkańcy wydaje się również, stąd będziemy to kontynuować.
Panie wójcie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.